Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym czytaniu miesięcznym. Będę dzisiaj omawiać kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. Mam nadzieję, że marzec był dla Was przyjemny, wiosenny, ciepły, taki budujący. Dla mnie, prawdę mówiąc, był, choć był też bardzo wymagający. Wielu rzeczom trzeba było podołać, a w wielu miejscach być. Pięknie Wam dziękuję za spotkania zarówno w Gdańsku, jak i w Warszawie. Będzie również możliwość spotkać się ze mną w Bydgoszczy. To jest weekend piąty i szósty kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. Zapraszam Was na EzoFest um, do Bydgoszczy. Zapraszam Was również do czytań prywatnych, <clears throat> do portretów tarotowych, do nauki run bądź tarota. Zapraszam Was również do wspierania mnie i mojego kanału. Można to zrobić poprzez linki w opisie filmu, bądź też poprzez um, ikonę wesprzyj tutaj na YouTube. Można mi również postawić kawę i ciasteczko. To jest miesiąc świąt, więc życzę Wam wesołego, wesołego czasu. Życzę Wam też wspaniałej wiosny i wszystkich zainteresowanych czytaniem prywatnym zapraszam do kontaktu mailowego. Do zobaczenia również w Bydgoszczy w tym miesiącu. Zapraszam również na mojego bloga, tam zawsze coś publikuję nowego, jakiś nowy tekst. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Przechodzę do czytania dla znaków. Witam cieplutko wszystkie zodiakalne wodniki. Kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty dla Was. Najpierw wylosuję runę na ten miesiąc. Runa otwarcia, runa rosu, runa zabawy, pijaństwa, szaleństwa, swawoli, swobody po prostu. Więc może to być bardzo fajny dla Ciebie miesiąc, w którym Ty swobodnie się wyrażasz, jesteś ekspresyjny, jesteś autentyczna.
Runa Perdo pokazuje też niespodzianki, losowe niespodzianki, niespodzianki, które mm, mogą Cię ucieszyć ym, w kontekście Twoich działań zawodowych, Twoich działań finansowych, bo to jest runa pieniędzy, to jest runa y, niespodziewanych y, y, wpływów. Runa Perdo mówi również o spotkaniach towarzyskich, o zabawie, o nieskrępowaniu, o spotkaniu ludzi, z którymi możemy się czuć swobodnie, dobrze, gdzie możemy wyrażać siebie bez żadnych ograniczeń. Perdo to jest też zamknięcie jakiegoś rozdziału i otworzenie, otwarcie nowego. Może u niektórych z Was ta runa pokazywać nagle niespodziewane wpływy finansowe, takie znaczne, takie zauważalne. Może mówić o spieniężeniu czegoś, może mówić o wygranej w grach losowych, może mówić również o um, spotkaniu kogoś wyjątkowego, bo to również z racji tego, że jest to runa losowa, może zapowiadać nagłą miłość, miłość od pierwszego wejrzenia. Zobaczymy, co tarot Wam tutaj zsyła. Ósemka buław, trójka buław, księżyc. Okay. Jakaś nowa droga, jakiś nowy kierunek, By, być może Ciebie w jakiś sposób niepokojący, ale na pewno perspektywiczny. Na pewno jest to coś innego od tego, co było, od tego, czego doświadczałaś, od czego, od tego, w czym byłeś dotychczas. Perdo wiąże się z nowością, z zaskoczeniem, z niespodzianką, z koniecznością też zorientowania się w tym, na czym stoimy, z czym mamy do czynienia, z kim mamy do czynienia, tak? To jest ten księżyc, że jest tutaj jakiś element tajemnicy, sekretu, niewiadomej, lęku, który właśnie wynika z tego, że idziemy w jakąś nową drogę. W tym sensie księżyc wiąże się z zaufaniem, z koniecznością puszczenia się w coś nowego, bez generowania niepokojów, zmartwień, lęków. Księżyc mówi o tym, że powinniśmy, powinniśmy być przygotowani na wszystko.
Ponieważ wygląda na to, że stoisz przed jakąś nową szansą, przed jakąś nową możliwością, która, e, której jedynym aspektem, który może być niepokojący, jest to, że to jest nowe po prostu. Czyli może, nie wiem, dostajesz propozycję pracy i decydujesz się na nią, dostajesz awans i, i decydujesz się na niego. I w tych nowych funkcjach, w tych nowych kierunkach, w tych nowych firmach, w tych nowych związkach również, jeżeli tutaj pojawia się miłość, musisz się zorientować w tym, z czym masz właściwie do czynienia, z kim masz do czynienia, tak? Główny motyw tego miesiąca. Dlaczego mówię o zorientowaniu, dlaczego mówię o lęku? Lęk wiąże się z księżycem, lęk wiąże się z niewiadomą, z czymś nowym, co się otwiera. Lęk y, wiąże się również, y, przepraszam, y, zorientowanie wiąże się również z ósemką buław i trójką buław. Bardzo możliwe, że tutaj też y, pojawia się jakaś nowa y, sytuacja w kontekście Twoich y, działań osobistych, ale również zawodowych, bo ósemka buław jest związana z romansem w pracy. Więc kochankowie y, mogą mówić o zakochaniu się w ogóle, o, mm, o nowym uczuciu, o nowym partnerze, partnerce, ale mogą mówić o tym, że taka sytuacja pojawia się w pracy albo też w działaniach Twoich zawodowych, w, w, również w kontekście Twoich y, podróży służbowych. Także. Bardzo ważne. <coughs> Zabrakło mi tchu, <laughs> zabrakło mi głosu. Bardzo ważnym motywem tego miesiąca u wodników są relacje. Jest konieczność zakomunikowania czegoś, przyjęcia czy też odbioru czyjegoś komunikatu. Ko- kochankowie wiążą się z dialogiem, z rozmową, z informacją, z przekazem wiedzy, z, z decyzją, Twoją decyzją, którą musisz podjąć a propos jakiejś sytuacji, bądź też a propos jakiejś osoby, bądź też czyjąś decyzją, która musi być przez kogoś z Twojego otoczenia podjęta. Kochankowie to jest dylemat, kochankowie to jest wybór, to jest rozterka. Być może przed taką niektórzy z Was będą w tym miesiącu stać. Jakie jest w związku z tym zagrożenie? Karta świata, no tu jest takie mocne ultimatum, wóz albo przewóz. Bo być może Twoja decyzja albo pojawienie się jakiegoś nowego tematu, nowego motywu, nowej szansy w Twoim życiu wiąże się z zakończeniem czegoś, z porzuceniem czegoś i dlatego to jest taka trudna decyzja, dlatego też mm, wiąże się z tym jakiś lęk, jakiś niepokój, świadomość tego, że coś muszę zamknąć, pożegnać. Często y, księżyc mówi o sytuacji, gdzie y, my Idziemy w jakąś nową drogę, nie wiedząc, z czym ona się wiąże, co może nam dać, albo czy, ile możemy stracić, wchodząc na tą nową ścieżkę. I często mamy w Księżycu takie poczucie, że nie możemy się z tej drogi cofnąć. Być może jesteś właśnie w takiej sytuacji, tak? Dlatego jest karta świata, że tutaj już nie można się wycofać, że coś trzeba zamknąć, z czym się trzeba po prostu pożegnać. <clears throat> Mam wrażenie tutaj dużej wagi Twojego kroku, Twojego działania, Twojej decyzji. Jaki jest właściwy kierunek działania? Co Cię wspiera, kapłan? Wspiera Cię dotychczas zdobyte doświadczenie. Mogą Cię wspierować, wspierać też, wspierować, wspierać też konkretne osoby, które są dla Ciebie jakimiś autorytetami, mentorami, przewodnikami, nauczycielami. Może to być również konkretna osoba typu terapeuta, nauczyciel, wykładowca, rodzic, partner, partnerka, ktoś, kto zawsze w bardzo taki konkretny, praktyczny, mądry sposób Ci doradza. Wspiera Cię również zodiakalny byk. Tutaj może Cię wspierać również w Twoich dylematach, w Twoich rozterkach, bądź też w decyzjach, na przykład lekarz, tak? Bo on też jest związany z kapłanem, ponieważ kapłan odpowiada Chironowi w byku, a Chiron to jest zdrowienie, leczenie, samouzdrawianie. Tutaj też możesz w ten sposób podejść do tematu, jeżeli tutaj jest jakaś decyzja związana z Twoim zdrowiem. Możesz liczyć na dobrych fachowców w tym względzie, również na osoby, które są wysoko wyspecjalizowane, profesjonalne w swoich działaniach, tak? Możesz się sam również wspierać tym, co zdobyłeś, co osiągnęłaś przez ostatnie lata, bo jesteś po prostu profesjonalistą w każdym calu. I też możesz na to dostać dowód od innych, że jesteś dobra i dobry w tym, co robisz. To jest kapłan. Jako wsparcie, jako drogowskaz, jako właściwy kierunek działania. Nie wiem, czy ty się tutaj gdzieś przeprowadzasz, bo te karty mogą mówić o przeprowadzce, nawet o zmianie kraju. Tak bym powiedziała. Przeprowadzka może też wynikać z tego, że poznajesz kogoś z innego kraju, albo z innej grupy społecznej nawet, tak bym powiedziała. I tutaj wszystko może się dla Ciebie zmienić po prostu w sensie pozytywnym. Partnerzy, ludzie. Gwiazda. Bardzo takie wspierające energie, jeżeli chodzi o innych. Nowi ludzie, nowe przyjaźnie, nowe znajomości, zodiakalny wodnik to są osoby, które będą w Twoim otoczeniu, czyli również przedstawiciele Twojego znaku, które to osoby bardzo dobrze na Ciebie wpływają. Może wspomagają Cię w podjęciu jakiejś decyzji, w dokonaniu jakiegoś wyboru. Być może też w bardzo konkretny sposób, praktyczny sposób wspierają Cię w Twoich działaniach, decyzjach. Pozwalają i pomagają Ci się rozwinąć, a także rozkwitnąć. Gwiazda to jest jakaś nowa forma, jakaś nowa jakość, jakiś nowy kierunek. Dla Ciebie być może nowy, a dla tych osób jest to mm, dziedzina, na której zjadły zęby i Ty będziesz się tutaj czegoś nowego uczyć. Możesz się również uczyć inwestować w jakimś nowym kierunku, bądź też działać w sieci i również z sieci w sieci będziesz zyskiwać nowych znajomych, tak? Gwiazda, mam zaufanie do innych, inni ufają mnie. Gwiazda również mówi o inspiracji ze strony innych, ale również o tym, że my inspirujemy także swoje otoczenie. Widzę, że jest to dla Ciebie w jakimś sensie mocny miesiąc. Masz tutaj dużo, właściwie same wielkie arkana, a to oznacza, że jakieś nowe początki, początek czegoś nowego w tym miesiącu, co będzie się rozwijać przez kolejne miesiące, a nawet lata. Czym podsumowujesz, zamykasz ten miesiąc? Asem kielichów. Wielka miłość, nowy początek, nowe działania, brak ograniczeń. Jedyne, co się tutaj pokazuje, to po prostu konieczność podjęcia decyzji i mam wrażenie, że chyba możesz już to zrobić. Może w ostatnich miesiącach szły niektóre sprawy jak po, po grudzie, w blokadzie, w ograniczeniach, w lęku, w niepokojach. Być może był tutaj niepokój o własne zdrowie, być może był tu niepokój o to, co dalej, co dalej ze sobą robić, jak dalej postępować, czy zaufać tej drugiej osobie. Tutaj wszystko mówi na tak. To będzie dla Ciebie wspaniały miesiąc. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Pa, pa.